Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam kapustę z grochem firmy Stoczek w wersji słoikowej. Mamy tutaj tego 500 gramów. Kaloryczność całości to 465 kilokalorii. Powiedziałbym, że na dwie porcje to za mało, na jedną porcję troszeczkę za dużo, chociaż kaloryczność nie jest może źle. Żeby zrobić w sumie z tego dwie porcje, to raczej należy tutaj dodać mięso, ewentualnie jakąś kiełbasę, wtedy będzie w porządku, a tak to powiedzmy, że ja sobie zjem takie coś jako całość, bez żadnych dodatków. Chociaż na przykład chleb można do tego dodać, jak tam ktoś chce, lub bułkę. Ja zjem bez dodatków. Jeśli chodzi o to, czym tu się chwalą, to jest bez konserwantów, wzmacniaczy i barwników. Powiedzmy, że jest w porządku. Jeśli chodzi o skład tego, to mamy tutaj kapusta biała kiszona 50%, groch 10%, woda, cebula, olej rzepakowy, marchew, mąka pszenna, sól, cukier, hydrolizat białka sojowego, pietruszka, seler, przyprawy, warzywa suszone w zmiennych proporcjach, takie jak pasternak, marchew, pietruszka, czosnek i jest jeszcze ekstrakt drożdżowy, ocet spirytusowy. No tu napisali, że bez wzmacniaczy, a ten ekstrakt drożdżowy to też jest taka forma wzmacniacza, więc jednak jest. No ale nie ma konserwantów, nie ma dziwnych składników. No cukier jak zwykle w każdym praktycznie daniu już wpierdzielają. I to nawet jest tak trochę u góry w składzie, więc jego całkiem sporo tu jest. W sumie to tu chyba podali ile cukru. Nie ma. A nie, są. No, 6 gramów. No to lepiej już niż w innym daniu, gdzie było prawie 30. Chociaż ja nigdy do żadnego dania, jak robię własne, nie dodaję żadnego cukru i też wszystko jest w porządku. A tu robi to jako, nie wiem, wypełniacz, przyprawa. Według mnie kompletnie niepotrzebna. No ale niestety producenci chyba mają za dużą ilość cukru i muszą chyba się jego pozbyć. Wcisnąć na chama do wszystkich praktycznie dań. Do większości dań, a na pewno tych powiedzmy tańszych. Tak to wygląda w wersji niepodgrzanej. Na zimno tego raczej nie będę jadł, zwłaszcza że jest zimno, więc zdecydowanie coś ciepłego na rozgrzanie.
Dobrze przynajmniej, że chociaż wiatru nie ma. No i kilka minutek i zobaczymy, jak ta kapusta z tym grochem smakuje. Odpowiedni czas minął na podgrzewanie. Tak to się przedstawia. Wyszło mi teraz tu słońce, nie wiem, czy to będzie mi to przeszkadzać. Za bardzo tak tu nie widzę, jak to się nagrywa. Jest to w formie takiej, powiedzmy, kleistej. Ten groch tutaj jest całkowicie rozgotowany i tak wszystko posklejał. Widać tutaj kawałki takie większe marchewki. Cała reszta to jest raczej taka drobnica. No takie gęstawe to wyszło. No ale jak to jest w smaku? No kapustę czuć, ale według mnie to ta kapusta jest taka jakby nieco wyprana ze swojego smaku. Jakby ktoś tą kapustę przepuścił kilkakrotnie przez wodę, tak ją wymył i tak dodał. Nie ma takiego typowego smaku właśnie kapustnego. Tu się ostał jakiś jeden groch. Bardziej jest to wyczuwalny groch, chociaż jest go tutaj mniej. I taki smak właśnie taki trochę warzywny. Bardzo dobre. Ale nie tego raczej bym chyba oczekiwał od tego dania. Takie, no, nie jest może to aż tak mocno mdłe, ale raczej bardzo słabo doprawione. Ta kapusta tutaj psuje ten smak. Zdecydowanie trzeba to doprawić. Na pewno dużo pieprzu. Soli to raczej nie trzeba, chyba że ktoś musi. No jakby tutaj dodać rzeczywiście coś z mięsa czy jakąś kiełbasę, to może smak byłby całkiem inny, jakiś tam dodatkowy tłuszczyk by przyszedł. Może by to smakowało nieco inaczej, ale w takiej formie trochę nie za bardzo. Może po doprawieniu będzie lepiej?
Coś tam minimalnie się polepszyło, ale nadal ta kapusta jest jak dla mnie taka trochę bezsmakowa. No niby nie ma konserwantów, spora porcja w takiej formie jak się zje w całości. Powiedzmy, że jest ok. Bardziej właśnie ten czuć warzywny posmak niż taki mocno kapustny, powiedzmy. No raczej nie tego się spodziewałem po takim daniu. No na przykład danie, które jest groch z mięsem, to jest super. Sądzę, że z kapustą też to będzie dobre, ale akurat w takiej formie jak tutaj to przygotował producent, to jest raczej coś nie tak. No ta kapusta w ogóle nie ma swojego po prostu smaku. Taka jest, powiedzmy, nudna w jedzeniu. Nie. Bardzo ciężko się to je. Pomimo że reszta składników jest w porządku, to z tą kapustą jednak coś jest nie tak. No oczywiście jak ktoś głodny, to i tak zjeść musi. No ja i tak muszę, bo nie mam nic innego. Więc muszę zjeść to w całości, ale bardzo niechętnie. No dziwne smakowo to jest. Niby grochu jest mniej, a bardziej on jest jakoś wyczuwalny od tej kapusty. Ta kapusta właśnie taka, no dziwna po prostu. Nie, nie, nie. Zdecydowanie takiego czegoś nie polecam, chyba że ktoś musi, albo jak doda tutaj kiełbasę lub mięso, może być to wtedy nieco lepsze, no ale i tak ten kapustny smak będzie nijaki. No pomimo, że skład powiedzmy, że jest w porządku, no ale smakowo to jest dla mnie coś nie tak. Więc jeśli chodzi o smak, ja takiego czegoś ze względu na smak tej kapusty dziwny, ja takiego czegoś nie polecam, ale może komuś takie coś pasuje, albo zjedzenie z dodatkami innymi polepszy trochę to smakowitość tego dania, ale w takiej formie, jakiej jest tutaj, nawet doprawienie pieprzem nie za bardzo tutaj coś pomogło. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.